Hej, hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Cities: Skylines w serii bez modów i bez D L C. Aj, troszeczkę spadam z tego wiaduktu. No, witam, witam w kolejnym odcinku. No, ostatnio powstało takie coś, troszeczkę może niebezpieczne, ale, ale działa, raczej działa, zjeżdżają sobie tędy pięknie, może jakieś tutaj korki wprowadzili, ale co tam. Ale co tam, w ogóle nie wiem, czy autobusy czasami nie zaczęły tędy jeździć, czy coś? Nie, autobusy sobie dalej tamtędy jeżdżą. Bardzo, bardzo dobrze. No, więc dzisiaj będzie trzeba rozwinąć jeszcze troszeczkę to osiedle, troszkę z pustych miejsc, zapotrzebowanie tak naprawdę na wszystko. No idziemy w stronę stu tysięcy mieszkańców, tak, idziemy w stronę stu tysięcy mieszkańców. Ale najpierw jakieś tutaj może oddzielenie biurami od tych głośnych sklepów, może bez tego, tak, tutaj niech się już raczej nic nie wciska. Dalej, malutkie sklepiki, na to też jest zapotrzebowanie, proszę bardzo. Co my tu jeszcze mamy? Co my tu jeszcze mamy? Gdzieś jakieś małe sklepy, a przy rondzie nawet teoretycznie mogą prosto przy rondzie stać? Czy, czy nie? Nie, to, to może jest zły pomysł. Niech nie stoją przy rondzie, ale w okolicy ronda jak najbardziej. Yy, Tutaj też na tym zjeździe nie, może przy tym zjeździe też już czegoś takiego bym nie chciał, tu jeszcze sobie to wypełnię. Dalej, parę małych sklepików jeszcze na przykład na wyjeździe w tamtą stronę. No a tak ogólnie to chyba już wszystko mamy zapełnione. Tak, raczej wszystko tu już mamy zapełnione. Widzę, że tu jakieś się europejskie jeszcze rzeczy porobiły. Cała ta góra, tak, cała ta góra ma być w zwykłej strefie, nawet mogę sobie to, o, więcej tego zaznaczyć, to nie będzie jakoś bardzo przeszkadzało. Tak, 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 okej, dobra, żeby na pewno nic tutaj innego nie powstało. Jeszcze tak myślałem, że w tym miejscu można by coś zrobić. Tak, tutaj jak najbardziej można jeszcze kawałeczek drogi zrobić, może już takiej zwykłej, bez żadnych drzewek. Kawałeczek wyjazdu, na przykład w tą stronę. No i teraz jakoś tak tędy, tutaj, okej, coś takiego, tak, w tym miejscu to jeszcze nie będzie jakoś bardzo groźne. No i chyba sklepy, tak, to raczej jakieś właśnie takie miejsce na sklepy, nic innego raczej tutaj już by nie mogło być, no nie, dla mieszkań to raczej za blisko, tak jak dla mnie. Małe sklepiki, gdzieś tak dotąd, tutaj, tutaj. Super, czyli to się zaraz, zaraz powinno zabudować. Do tego jeszcze jakoś chciałbym wykorzystać ten pas tutaj przy lotnisku, tą drogę też raczej na jakieś sklepy, tak, tylko jeszcze sprawdziłbym sobie jedną rzecz, jeśli chodzi o to wyrównanie terenu, no właśnie, tutaj, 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 całe to raczej chciałbym mieć dosyć takie równe, tędy, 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 super. No, ale zaczniemy raczej od po prostu prostego takiego paska przy lotnisku, tak. Strefy handlowe, tutaj też strefy handlowe, to nie będzie przeszkadzało w żaden sposób tym samolotom, no a jest mnóstwo, mnóstwo ludzi w tych okolicach, więc akurat będzie im gdzie zrobić jakieś zakupy. Do tego jeszcze wyprowadzimy sobie drogę na przykład w tą stronę i tutaj po tej stronie tych przewodów, przewody myślę, że zostawię, tak, one niech tutaj jakoś bardziej tak realistycznie wyglądają, niech wprowadzają właśnie taki realizm do miasta.
Yy, To miejsce jeszcze trzeba by chyba kawałeczek wyrównać w ten sposób i teraz gdzieś tak dotąd to sobie możemy jedno z drugim połączyć. Yy, Czy chciałbym jeszcze tu się jakoś łączyć? A można, chyba można, tak, chyba by można. Yy, Tylko może zacząłbym jakąś prostą drogą na przykład stąd, kawałek za lotniskiem. Coś takiego dotąd. Tutaj też kawałeczek prostego i może nawet się uda jakąś taką drogę tutaj na zakręcie zrobić. No pewnie, troszeczkę do góry, ale może być, jak najbardziej może być. Woda, tędy, proszę bardzo, tak, tak, tak i tak. Okej, coś takiego. Tylko że w tym momencie nawet nie ma jakiegoś wielkiego zapotrzebowania na te sklepy, ale myślę, że parę biur też tu może być, tak, jakieś biura do lotniska czy coś. Załóżmy, że tutaj niech coś takiego będzie, ale też raczej bez przesady. Ci oczywiście wody nie mają, tak, bo buduję nowy fragmencik tego osiedla, a wody nie ma. Przeprowadzę jeszcze tędy na wszelki <laughs> wypadek wodę, jakbym coś tu kiedyś chciał postawić. Proszę bardzo. Super, czyli to mamy, tu są jakieś poopuszczane rzeczy. Dlaczego? Po prostu opuszczony. Brak wykształconych pracowników. Masz tutaj uniwersytet, na którym studiuje tysiąc sto osiemnaście osób, więc nie wiem, w jaki sposób masz niewykształconych pracowników, no ale nie chcesz być w naszym mieście, to nie. Bez przyciągania i poróbmy sobie jakieś na przykład ścieżki, może prostą jakąś, powiedzmy, że tak stąd, stąd dotąd jakieś przejście bym chciał, tak, dalej jakieś przejścia, do tego parku się można podłączyć? Pewnie, że się można podłączyć, więc ścieżka na przykład dotąd, wieżowca nie chcę niszczyć, bo to tak słabo by było zniszczyć wieżowiec dla jakiejś ścieżki. Okej, tędy i czy tu bym się przecisnął? Tak, przecisnę się niszcząc ten sklepik, no ale to już mniejsza z tym. Tędy raczej żadnych ścieżek nie potrzebuję, tutaj też nie. Co tu się stało z tym, z tymi strefami? Halo, tego nie chcę, tego nie chcę, no właśnie. No właśnie tutaj, tutaj, to będą raczej jakieś parki w tych miejscach, ścieżkę można by zrobić na przykład, o, tędy, tak. Tędy, stąd sobie wyjdziemy i połączymy się jakoś z tym, też zawsze jakiś tam skrócik. Obok szpitala pewnie, tak, przy samym szpitalu. Tutaj, stąd, dotąd. Ok, proszę bardzo. Dalej, tędy. Coś, coś może być. Coś może być tędy. Tutaj i do głównej drogi, na przykład niszcząc tylko jeden sklep. Połączyło się? Chyba się połączyło, tylko jeszcze można by to wymazać. Ok, widzę, że nawet idą, także to już powinno działać. Chyba wszystko, jeśli chodzi o ścieżki. Tak, tu gdzieś przy lotnisku raczej ścieżek nie będę robić. To by było niebezpieczne, żeby oni mi gdzieś tam chodzili tak blisko, także chyba wszystko, jeśli chodzi o ścieżki. Zająłbym się może jakoś tym parkiem. Pierwsze co? Wszystkie te rzeczy, które tutaj były do wyburzenia, bo ja nie chcę tu jakiegoś takiego dziwnego parku, gdzie wszystko jest tak pomieszane.
Yy, tylko to musimy sobie wyburzyć. Tak, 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 tak. Do wyburzenia wszystkie te takie drobiazgi. Yy, okej, i zaraz się ładnie jakoś tutaj ten park zrobi. Tak, okej, pięknie. No, mamy pusty teren i teraz żwirową ścieżką chyba. Yy, pierwsze co? Ścieżka przez środek, tędy. Yy, tędy na przykład. Stąd mogłaby być jeszcze jakaś taka druga ścieżka. Yy, okej, na przykład też łącząca się do tego miejsca. Czemu to się jakoś tak ładniej nie połączyło? Yy, jeszcze raz, tak i aha, miejsce jest już zajęte. Okej, okej, rozumiem. Dobra, niech to tak wygląda. Yy, stąd jakieś przejście na przykład w to miejsce, tutaj środeczkiem, na przykład do tego przejścia dla pieszych połączyło się, połączyło się. To tu już może zrobię, o, taki jakiś prosty fragmencik, stąd jeszcze przejście, przejście, więcej przejść przez ten park. No i z tego miejsca też jakieś wyjście. Dosyć dużo ścieżek będzie w tym parku, no ale niech on właśnie taki będzie, stąd tu i jeszcze tam jakby się udało ten fragmencik zrobić, pewnie, że się uda. To takie za proste troszeczkę do wyburzenia. Tak i tak. Okej, no coś takiego. Coś, coś takiego, więc teraz poproszę jeszcze jakieś drzewka. Takie coś. Czy ja chcę takie coś, czy coś innego? Może znowu te wysokie drzewa, tak jak właśnie tam na rondzie byłem. To jest to? Chwila, to raczej w kategorii tych dużych. No okej, coś się mały trafił, ale załóżmy, że zaraz będą jakieś większe tutaj, no bo to raz jest, raz jest mniejsze drzewko, raz większe. W niektórych tych sektorach bym sobie coś takiego zasadził, okej, ale też bez przesady, raczej nie za dużo tego. Znowu właśnie, można by iść tak jak na tamtym rondzie, czyli znowu te drzewka, raz, dwa, tutaj w środku. Do tego na przykład jeszcze zasadziłbym sobie je tu. No, taki bardziej stary park, tak, jakieś właśnie takie już duże drzewa, jakieś takie rozrośnięte, a niekoniecznie jakieś różowe krzaczki wszędzie. Yy, takie drzewa. Takie drzewa też by można, powiedzmy, że na przykład tu przy tej ścieżce, tędy. Okej. Jakieś choinki. Taka straszna mieszanka tu będzie, ale nie, niech tak już zostanie. Tutaj, tutaj. I na przykład dwie tu. No i co? Coś jeszcze, coś jeszcze by trzeba, tu jest za pusto. Tu jest troszeczkę za pusto, więc dostawiłbym... No dobra, niech będzie takie coś. No, taki, taki dosyć stary park. Stary park. Nie wiem, może coś dla odmiany też, żeby tutaj było. Jakieś parę krzaczków. Na przykład załóżmy, że przy każdych wejściach... O, niech będą krzaczki po prostu. Tak pokazujące, że tu jest wejście. Yy, tak i tak na przykład tutaj w tym miejscu. Nie wiem, tu jakiś taki jeden. Yy, raz, dwa. Na rogu.
Tędy raz i dwa i gdzie jeszcze mamy? W tym miejscu i tutaj też na rogu raz i dwa. Super, no. Także troszeczkę, żeby takich innych rzeczy było, to jeszcze te krzaczki, ale tak to raczej bym już to zostawił. Przechodzimy do tego parku. Przechodzimy do tego parku, tylko żebym tutaj nie wyburzył tego budynku. To, to, to całe, wszystko do wycięcia, dalej, dalej, te jakieś takie drobiazgi, ale to malutkie te krzaczki. Okej, do wycięcia, do wycięcia bez tych kamieni, super. I pierwsze co to ja zrobiłbym tu nie drogi, tylko ścieżki. Gdzie są te ścieżki? Tu są ścieżki. Betonową, niech tu będzie betonowa ścieżka. Wyjście tędy. Wyjście tędy tutaj całe raczej tak naokoło właśnie przy tych budynkach. Dalej przejście w tą stronę, stąd tutaj i stąd tutaj. Pięknie. Pięknie, pięknie i w środku też jakieś jeszcze ścieżki, ale tu już nie będę robić żwirowych, tylko właśnie niech już te betonowe będą. Tak i tak, to się oczywiście niszczy jak się łączy z tymi innymi, no ale to już poprawiam, tędy jeszcze jakaś, w ten sposób. To niech będzie właśnie taki park troszeczkę z mniejszą ilością ścieżek, żeby już nie było tak dużo jak tam. Może kamieni nie będę tu dawać, tylko właśnie jakieś drzewka. Jakieś drzewka powiedzmy, że w tym stylu, ewentualnie, o, może takie, tak, tutaj takie bardziej właśnie jasne, zielone. Tak, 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 tak. No ogólnie, niech ten park właśnie w nich będzie. A poza tym dołoży się też jeszcze może właśnie tych różowych krzaczków. Okej, tak, tak, tutaj. Coś takiego, no dobra, całe to centrum jakoś, jakoś tak sobie zapełnię tym, kawałeczek dalej tu. Nie za blisko tego drzewa? Raczej nie, raczej nie. O, tak i tak. No, czyli tak bardziej w okolicach środka. Tutaj bym nie podchodził, tu na przykład, o, na wejściach coś takiego. Raz, dwa, raz, dwa, znaczy na wejściach, to i tak jest już przy tym, to i tak jest już w środku parku. Tutaj i tutaj to różowe w takim razie usunę, bo ono jest jednak troszeczkę za blisko, może nawet to bym usunął, tak, bo to za blisko już do tego miejsca podchodzi. No i co jeszcze? Może te najmniejsze krzaczki, najmniejsze krzaczki, gdzie można by zrobić? Też na przykład kawałek przy wejściu, o, albo wiem, od wejścia do różowych, ale tak dosyć blisko siebie. O, coś takiego. Dalej tędy, dosyć blisko. Takiego parku jeszcze nie mieliśmy raczej. Czegoś takiego jeszcze nie robiłem. I teraz stąd znowu bliziutko do różowych. Po tej stronie tak samo i teraz znowu tutaj od wejścia bardzo bliziutko siebie. Yy, aż do różowych i teraz po tej stronie i tam jeszcze chyba nam jedno wejście zostało tylko. Yy, tak, w tym miejscu, więc już to sobie postawię. Tak, no i widzicie, pełno ludzi tutaj chodzi, super. No, pięknie, pięknie.
No okej, niech coś takiego będzie, przy tych ścieżkach raczej już nic nie będę robił. Jeśli chodzi o te puste przestrzenie między innymi tymi domkami, to tam raczej już żadnych takich specjalnych parków nie będzie. Najwyżej mogę to wypełnić właśnie jeszcze jakimiś dodatkowymi drzewkami. Tu jest jeszcze taka pusta przestrzeń, nad tym się zastanowię. Tu może jeszcze jakieś ścieżki porobię, ale w tych wszystkich miejscach to już raczej o, tylko jakieś takie drzewka na szybko sobie z góry powstawiam. Dalej jeszcze tutaj, przy rondzie też sobie to jakoś zazielenię. Tutaj, okej, też bez żadnych ścieżek, no już bez przesady. Oj, tu jest jeszcze tak strasznie pusto, więc całe to właśnie w jakichś drzewkach, tędy, tędy. No, także pięknie, pięknie. Coś tutaj, coś tutaj, jakiś problem ze śmieciami, zaraz się tym zajmę. Yy, Zaraz się tym zajmę, tylko może właśnie jeszcze jakieś ścieżki tędy bym zrobił. O, jakaś taka żwirowa ścieżka. Yy, Tu na przykład troszeczkę obetnę tych sklepów, będą troszkę mniejsze, no ale dzięki temu yy, będzie się dało jakoś tędy przejść i tu na przykład przez te małe sklepiki. Okej, no jakaś taka jeszcze ścieżka tędy i na przykład tutaj. O, ale chyba już bez jakiegoś ozdabiania tych ścieżek jakimiś drzewkami czy coś, po prostu tu jeszcze coś yy, powstawiam. No, zwykła ścieżka, zwykła ścieżka. Pięknie, pięknie, pięknie. Problem ze śmieciami, tak? Problem ze śmieciami macie, to co? Coś by trzeba zrobić, tylko pytanie gdzie? Jeszcze tutaj prądu nie macie, tak? Yy, teraz chwila, co ja wam tutaj mogę zrobić, żebyście mieli prąd? Jakiś na przykład taki park. Tego typu park by można dać, tak. Chociaż nie wiem, czy on da radę. Jeden taki tu. No nie, no nie, tu jeszcze coś trzeba zrobić. Tak, jeszcze parę biur chyba. Jeszcze parę biur i będzie prąd, super. Yy, problem ze śmieciami, co ja wam tutaj mogę dać? Wysypisko albo spalarnię, także może takie troszeczkę niezbyt ciekawe rzeczy na te okolice. No ale gdybym dołożył na przykład spalarnię jeszcze na tej strefie fabrycznej, <laughs> jeszcze więcej tego wszystkiego, to będzie strefa zaraz spalarniowa, a nie fabryczna, bo tych fabryk to tutaj ledwo co jest. No tak to elektrownia, jakieś te, tutaj opróżnianie zakończone, no. Więc niech te śmieciarki wyruszą. Jeszcze sprawdzę jedną rzecz, czy tu jakieś korki wielkie się nie porobiły? Wielkich korków nie ma. To znaczy wjechać tu się do góry da, tak? Tu się da wjechać. Śmieciarki powinny dać radę. Jeśli chodzi o ten zjazd, to też nie jest raczej zakorkowany. Nie, no, no ruch jest, tak, ruch jest, są skrzyżowania bez świateł, więc zawsze to troszeczkę jakoś tam wolniej działa. No ale ogólnie to tragedii raczej nie ma. Tu też troszkę taki ruch. W ogóle sprawdźmy to na tej mapce. osiemdziesiąt procent, no. Ta część ładnie, ta ładnie. No tu są problemy, tak? Tu są problemy. Hmm.
Ktoś tam kiedyś pisał, żebym spróbował ustawić te znaki stop. No powiedzmy, że po tych stronach. Niech tu będzie taka główna droga, tylko to też może spowodować inne problemy. Może być tak, że teraz każdy się będzie musiał zatrzymywać, nawet jak nie będzie korków. Więc nie wiem, czy to jest najlepsze. No ale sprawdzimy. Na tym skrzyżowaniu yy, i na przykład na tym skrzyżowaniu jeszcze coś takiego ustawię, chociaż boję się <laughs> tego, boję się tego ustawiać. Stąd stop i stąd stop, tak. No. I niech ci sobie przejeżdżają. Na tym rondzie troszeczkę słabo. Też to troszeczkę trwa. Nie wiem, czy dawać stop przed wjazdem na rondo. Może tego już nie będę ruszać. Na razie tak to zostawię. Yy, Okej, przejdźmy może tutaj, tak, bo chciałem właśnie zrobić tu więcej tych stref handlowych. Yy, no ale przedtem nie było zbyt wielkiego zapotrzebowania. Teraz jest takie, no, minimalne jakieś zapotrzebowanie na to, więc wykorzystam to. Może nie, nie, nie. Jakieś przepisy muszą być. Nie możemy podchodzić za blisko tych przewodów, tak? Jednak jakaś odległość musi być zachowana. W tym miejscu może być jeszcze troszeczkę sklepów tutaj też. W tym miejscu na pewno nie, bo tu jest podejście do lądowania. Mam nadzieję, że o te przewody nie zahaczą. Coś takiego, woda, woda powinna tu być. Tak, woda tu powinna być. No i jeszcze, może bym się zajął czymś takim jak właśnie parki w tej okolicy, no bo ten jeden duży park, czy te sztuczne parki, one im za dużo nie dadzą. A chcielibyśmy zachęcić ich jakoś do rozwoju, do tego, żeby się tutaj wprowadzali. Więc może, może dołożyłbym jakiś na przykład taki park w tym miejscu. Dalej, coś takiego obok tej podstawówki. I może jeszcze na przykład w tych okolicach jeden park, chociaż chwila, poczekajmy, niech to się właśnie, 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 bo nie muszą być tak blisko siebie, tu jeszcze by się jakiś park sprzedał. Tak, tu może być, tu może być dosyć głośno, jest szpital, policja, także taki park lepiej tu postawić w okolicach sklepów. W okolicach sklepów to można by, nie wiem, jakieś takie boisko czy coś, o, po tej stronie na przykład. Jedno takie boisko, drugie takie, o, tutaj na skrzyżowaniu jakiś taki teren sportowy niech będzie. I powinno się troszeczkę lepiej tutaj na górze zrobić. Coś mi się wydaje, że będzie lepiej. Ci to za bardzo tego nie potrzebują. Ło, spadło <laughs> zapotrzebowanie całkowicie na te strefy handlowe. Całkowicie spadło, a za to mamy zapotrzebowanie na strefy mieszkalne. No coś mi się wydaje, że tutaj na górze to ja już tego raczej nie zrobię, tak? To już chyba jest koniec tego osiedla na górze. Koniec osiedla na górze, no i już następnym razem będzie trzeba gdzieś zejść tutaj na dół. No i ewentualnie hmm, tu jakoś wyrównać ten teren, zrobić dalszą część tego osiedla, no a potem się pójdzie tu jeszcze w jakiś przemysł. Zobaczymy, zobaczymy. Bardzo dziękuję wam za oglądanie tego odcinka i słyszymy się następnym razem. Cześć, cześć!